W wielu rodzinach mężczyźni w tej chwili są bardziej właśnie gotowi do zostania ojcami, zajęcia się tymi dziećmi niż kiedyś.
Ojcami. Trochę może nietypowe jak dla pana pytanie, ale myślę, że jak pan się spotyka i z rodzicami, i z dziećmi w swoich gabinetach, w swoim gabinecie, to czy dotyka pan też takiego problemu, że mężczyźni nie chcą mieć dzieci?
Pyta pani ojca trzech, trzech wspaniałych synów.
Ja pana o to nie podejrzewam.
<laughs> Więc to jest bardzo trudne pytanie, bo z jednej strony, jednej strony mój najstarszy syn ma dwójkę dzieci, średni się sposobi do zakładania rodziny, no młodszy, najmłodszy jeszcze nie, ale ja myślę, że, że to jest bardziej problem społeczno-kulturowy, a niekoniecznie zależny od płci, bo równie dobrze mógłbym odbić to pytanie i powiedzieć, że widzę mnóstwo kobiet, które nie chcą mieć dzieci więcej na przykład niż jedno, mhm.
Pan spełnił swój obowiązek. Kobiet, które nie chcą mieć dzieci.
albo w ogóle nie chcą mieć dzieci mhm. jeszcze, a odsuwają ten, ten termin założenia rodziny często na jakiś od, bardziej odległy czas.
Mhm, potem
Często chcą się najpierw zrealizować, nie wiem, zawodowo, pojeździć po świecie, bez obciążeń, a dopiero potem y, już się uwikłać w, ro- w rodzinne obowiązki.
założyć rodzinę.
Więc myślę, że przede wszystkim ja bym chyba to powiedział w ten sposób, y, że w, w wielu rodzinach mężczyźni w tej chwili są bardziej właśnie gotowi do y, zostania ojcami i zajęcia się tymi dziećmi niż kiedyś.
Ojcami niż kobiety.
To widzę na pewno, że do gabinetu coraz częściej przychodzi tata z dzieckiem, mamy nie ma. Pytam, gdzie mama?
No to ciekawe.
W pracy, tak?
Mhm.
Że ojcowie są teraz częściej zaangażowani, a mamy trochę, tak bym powiedział, z odbicia próbują tak jakby wykorzystać ten czas, który kiedyś straciły, tak?
Za bardziej zaangażowani w życie rodzinne.
Bardzo ciekawe to jest pytanie, bo, bo pewnie uogólnianie w tym zakresie jest bardzo trudne. Trzeba by teraz zrobić analizę, czy w miastach i miasteczkach mniejszych, czy na wsi to jest tak samo. Ja mam doświadczenia z dużego miasta i tu muszę powiedzieć, że ilość wizyt albo obojga rodziców, albo właśnie taty z dzieckiem jest dużo większa niż kiedyś.
Wzrosła.
I, i kiedyś mówiło się, że tam mama przychodzi z dzieckiem, były nawet takie zalecenia, mama przy, przyjdzie z dzieckiem, to nam opowie. A teraz przychodzi tata, nie zawsze zorientowany <laughs> w stu procentach, ale wysłany z dzieckiem. Czasami nie ma tam jakiejś książeczki szczepień, coś, tata mówi, no nie wiem, żona nad tym panuje, ale jest to moim zdaniem
Ale to fajnie, że trafia na pana doktora, bo ma jakąś nić porozumienia, prawda?
nie ma z tym żadnego problemu. Ja uważam, że, że symetria w tym zakresie jest bardzo wskazana, czyli żeby i ojciec, i matka byli oboje zaangażowani w, w te sprawy związane ze zdrowiem swoich dzieci, dlatego że dziecko obserwuje i to jest też w moim pojęciu trochę odpowiedź na Pani pytanie. Jeżeli Większość chłopaków wychowuje się, mówię o tym pokoleniu, które teraz może być rodzicem, z matkami, ojców w domu nie ma z różnych powodów, no to ten wzorzec ojca jako, jako tego no, ciągnącego czy, czy, czy tworzącego rodzinę jest dosyć słaby, prawda?
Tak. Rodzicami. Mhm. Nie ma. Mhm.
Jest tylko jeden wzorzec, mama i nie ma ojca, w związku z tym ten chłopak często nie wie, jak się zachować, jak, skąd wziąć wzorzec, prawda?
Mhm.
Więc, więc to jest moim zdaniem też trudne, bo większość rodzin w tej chwili jest jedno, czasami dwo, dwu, tak, dzietnych, czyli też ta ilość dzieci w domu jest mniejsza i też nie ma tego, co kiedyś myśmy mieli.
Mhm. Mhm.
Ja też jestem z rodziny, gdzie było nastroje jako dzieci i myśmy podglądali różne rzeczy, tak, u młodszego, u starszego, w związku z tym już też byliśmy trochę bardziej przygotowani do tej roli potem we własnej rodzinie.
Mhm. Mhm. To też jest fajne. Mhm.
Także, także mi się wydaje, że tutaj wiele czynników się na to składa, że, że ta chęć posiadania potomstwa jest mniejsza, czy gotowość do posiadania potomstwa jest mniejsza niż, niż, niż kiedyś.
Mhm. Ale to jest kapitalna sprawa, że właśnie ojciec, mężczyzna, może być dla swojego syna, mężczyzny, takim wzorcem też pewnych zachowań prozdrowotnych. To jest niesamowite, zwłaszcza że mężczyźni żyją krócej, że, że wiadomo, że pewne zachowania ryzykowne są częściej, występują częściej u mężczyzn.
Absolutnie. To bardzo fajnie widać w czasie, kiedy przychodzi właśnie rodzina na szczepienia, prawda? Czy przychodzi tylko szczepić dziecko, czy też rodzice się szczepią. To jest fantastyczne. My zawsze pytamy, a czy państwo, bo tam dzisiaj dzieci, dziecko na szczepienie, a czy państwo nie chcieliby się na coś dzisiaj zaszczepić?
Mhm. Mhm.
I bardzo często po takiej krótkiej rozmowie rodzice się decydują, a właśnie, może tam na kleszczowe zapalenie mózgu, a może na pneumokoki. I to jest też takie fajne, bo to dziecko patrzy i mówimy, o, zobacz, mama też się szczepi, tata też się szczepi.
Super.
A więc jest ta zachęta do y, takiego właśnie myślenia o, o swoim zdrowiu i, i dziecko nie, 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 nie ma takiego wzorca, że samo jest tylko obiektem, ale również jest takim obserwatorem, że rodzice dbają o swoje zdrowie i też profilaktyka jest ważna.
Mhm. Zapytałam też o to, że mężczyźni nie, czy to prawda, że mężczyźni nie chcą mieć dzieci, bo też w rozmowie z jednym z lekarzy, który, który zajmuje się chorobami no, typowo męskimi, powiedział, że, że rzeczywiście mężczyźni są coraz też słabsi fizycznie, to znaczy, że też nawet ten ich potencjał taki do bycia rodzicem jest coraz mniejszy. Czy pan to też obserwuje? Taki czysto zdrowotny.
Chyba, y, znaczy, to jest taki trudny bardzo temat, ponieważ ja uważam, że społeczeństwo generalnie się degraduje, niezależnie od płci.
Mhm.
Być może jest tak, że kobiety są na to bardziej odporne, że właśnie przez to, że generalnie lepiej dbają o siebie, to jakby skutki tego, że zniszczone jest środowisko, że mamy złą dietę, że, że jesteśmy w permanentnym stresie, to jakby kobiety lepiej znoszą, w cudzysłowie.
Mhm. Znoszą.
Mężczyźni szybciej się wypalają, szybciej się, szybciej się ich zdrowie niższy, szybciej tracą to zdrowie i, i to być może jest taki wątek, gdzie ten trzydziestopięcio-czterdziestoletni mężczyzna już zaczyna odwiedzać częściej lekarza, bo już ma problem z jelitami, już ma problem z i zaczyna, i zaczyna znacznie bardziej myśleć o sobie niż o rodzinie.
Mhm. I odsuwa tę decyzję o dziecku też. Mhm.
Mhm. Bo przecież pamiętajmy, że no, założenie rodziny to jest gigantyczna odpowiedzialność i, i to też jest kwestia pewnego, pewnej odporności psychicznej, odporności na stres. I my to doskonale widzimy, jak przychodzi rodzina, która ma, rodzice mają razem czterdzieści pięć lat, a razem jak mają dziewięćdziesiąt. To jest, to są dwa różne światy.
No tak, to już są różne światy.
Młodzi rodzice zwracają na coś zupełnie innego uwagę, są otwarci na różne nowe rzeczy i to dziecko jest takie, można powiedzieć, dynamicznie pchane do przodu, a rodzice starsi bardzo często mają już taki, taki, takie podejście zachowawcze, bardzo ostrożnie, długo czekali na dziecko, więc chronią przed wszystkimi eksperymentami, a niestety dziecko bez eksperymentów gorzej się rozwija, więc tu często widzimy właśnie taką, taką tendencję, że starsi rodzice chcą za wszelką cenę uchronić dziecko przed nieszczęściem, bo ich wyobraźnia rysuje już straszne scenariusze i to nie jest akurat dla dzieci zdrowe.
Takie kwoki. Dobre.